Witam Państwa bardzo serdecznie, Aleksandra Waszak. Zaczynamy aktualności ratajskie. Zobaczmy, co dzisiaj przed nami w programie. Kolejny pożar na Chartowie. Trują zwierzęta na osiedlu Armii Krajowej. Apel spółdzielni w sprawie wysokich cen energii cieplnej. Zapraszam. Paliło się w wieżowcu na osiedlu Rusa 12. To kolejny pożar, do którego doszło w ostatnim czasie na Chartowie. Temat bada obecnie biegły z zakresu pożarnictwa.
6 zastępów Straży Pożarnej przyjechało pod wieżowiec na osiedle Rusa po północy 27 lutego. Źródłem zadymienia klatki schodowej był pożar kartonów i izolacji rur, które znajdowały się w ogólnodostępnym pomieszczeniu technicznym. 20 osób samodzielnie opuściło budynek jeszcze przed przyjazdem służb. Ponad 80-letniej kobiecie została udzielona pomoc, ale nie została ona przewieziona do szpitala. Na miejscu pracowała także policja, technik kryminalistyki i śledczy. Teraz czekają na opinię biegłego z zakresu pożarnictwa. Tydzień wcześniej na Chartowie doszło do pożaru w wieżowcu na osiedlu Tysiąclecia 71.
Ktoś rozsypał trutkę na szczury na terenie zielonym przy bloku 1824 na osiedlu Armii Krajowej. Mieszkańcy twierdzą, że to osoby, którym przeszkadza obecność czworonogów. Policja nie otrzymała zgłoszenia w tej sprawie. Pojawił się apel do mieszkańców.
Uważajcie na swoje pieski. Na osiedlu Armii Krajowej ktoś rozsypał duże ilości trutki na szczury. Informują się mieszkańcy na grupach na profilach społecznościowych. Temat jest znany wśród właścicieli psów na osiedlu Armii Krajowej.
Jest podobno jakaś osoba, która tutaj rozsypuje. Teraz było między 18 a 20 blokiem tutaj też. No, także to jest po prostu okropne. Ja rozumiem, bo wszędzie leżą, już nie powiem co, nie? Ale to pieski nie są temu winne, tylko właściciele piesków i nie powinno czegoś takiego być. Ja sama jestem właścicielką trzech fajnych piesków, jeszcze w domku mam kota i po prostu teraz chodząc, spacerując z nimi, obserwuję bacznie, co w ogóle wąchają. No boję się, bardzo się boję, nie?
Właściciele psów wybrali się do kierownictwa osiedla z prośbą o pomoc i interwencję. Na klatkach schodowych pojawiły się komunikaty ostrzegające mieszkańców i prośba o zachowanie szczególnej ostrożności podczas spacerów z pupilami.
Wywiesiliśmy ogłoszenia, kontaktujemy się z mieszkańcami, zgłaszamy sprawę, jeżeli ktoś nam zgłosi dalej do naszych dzielnicowych.
Do podobnych sytuacji miało dochodzić także wcześniej na osiedlu Armii Krajowej i niestety wówczas finał był tragiczny.
Sąsiad tutaj mieszkający obok stracił pieska, Pączek piesek miał na imię, piesek był ze schroniska, bardzo go kochali, bardzo przeżywali, bardzo, bardzo umierał w bardzo wielkich cierpieniach.
Policja nie otrzymała zgłoszeń w tych sprawach, jednak prosi o kontakt osoby, które mogą coś wiedzieć na ten temat.
Często takie zgłoszenia pojawiają się w przestrzeni internetowej, w przestrzeni medialnej, jednak do nas oficjalne zawiadomienia nie docierają. Dlatego cały czas zwracamy się z tym apelem do mieszkańców, aby zgłaszali tego typu sytuacje. Co prawda są to sprawy bardzo trudne do wykrycia. Bardzo często sprawcy działają pod osłoną nocy, wiedzą, gdzie rozrzucić tego typu pokarm. Jeżeli nie mamy dostępnego monitoringu, jest nam trudno wykryć takiego sprawcę.
Ale nie jest to niemożliwe. Po zgłoszeniu sprawy policja podejmuje czynności dochodzeniowo-śledcze. Kara za takie przestępstwo jest surowa.
Rozrzucanie tego typu pokarmów z różnorakimi trutkami albo gwoździami i ostrymi elementami jest przestępstwem. Może to zostać zakwalifikowane nawet jako znęcanie się nad zwierzętami. Sprawcy takiego czynu grozi do 3 lat pozbawienia wolności. Jeżeli postępowanie wykazuje, że sprawca działał ze szczególnym okrucieństwem, kara ta wzrasta do lat 5.
Jeśli ktoś był świadkiem tej lub podobnej sytuacji lub ma podejrzenie, kto może być sprawcą, proszony jest o kontakt z policją.
Kierowcy już nie wjadą na ścieżkę pieszo-rowerową w okolicy przystanku Łacina, ponieważ pojawią się tam gumowe słupki. Jest odpowiedź na interpelację.
Wracamy do tematu sprzed tygodnia. Ulica Katowicka na Polance, okolice przystanku Łacina. Tutaj kończy się ulica, a zaczyna ścieżka rowerowa. Jednak nie każdy kierowca to zauważa i zdarza się, że zjeżdża na ścieżkę, szukając drogi na Żegrze. Tej nie znajduje, nawet jeśli pojedzie jej szukać torowiskiem. Dlatego radny Plewiński napisał w tej sprawie interpelację do prezydenta. Tematowi przyjrzał się Zarząd Transportu Miejskiego.
To oznakowanie, które tam jest, ono jest zgodne z przepisami ruchu drogowego. Natomiast po tych sygnałach, które otrzymaliśmy, to miejsce zostało jeszcze sprawdzone, też trafiło na Komisję Bezpieczeństwa, była ta sprawa omawiana, no i została podjęta decyzja, żeby zgodnie także z wolą między innymi Rady Osiedla Rataje zamontować takie słupki elastyczne.
Słupki mają być elastyczne, żeby w razie potrzeby nie utrudniały przejazdu służbom, ale mają się pojawić, żeby dać sygnał zagapionym kierowcom, że nie ma tam już ulicy.
Obecnie przygotowujemy się do ogłoszenia przetargu, którego jednym z elementów właśnie będzie montaż tych słupków.
Słupek może pojawić się w tym miejscu wiosną.
Rozpoczął się remont nawierzchni na ulicy Warszawskiej. To spory odcinek na wylotowej nitce z Poznania, dokładnie od pętli na Miłostowie do samego Antoninka. Kierowcy muszą liczyć się z utrudnieniami.
Remont tego fragmentu ulicy Warszawskiej polega na frezowaniu zniszczonej nawierzchni jezdni i ułożeniu nowych warstw wiążącej i ścieralnej.
Nawierzchnia ulicy Warszawskiej jest mocno zniszczona. Wszyscy kierowcy, którzy tamtędy się poruszają, na pewno widzą, że ubytków jest sporo, sporo łat, więc przyszła pora na to, żeby tą ulicę wyremontować.
Trwa właśnie realizacja etapu pierwszego. Prace toczą się od pętli na Miłostowie do stacji benzynowej.
Remontowany jest pas wewnętrzny, więc kierowcy mogą jeździć pasem zewnętrznym. Kolejny etap to będzie pas prawy, czyli pas zewnętrzny na tym samym odcinku, a w trzecim i czwartym etapie wykonawcy przesuną się dalej w stronę Antoninka za wjazd na stację benzynową.
I wówczas kierowcy nie wjadą od ulicy Warszawskiej w ulicę Wandy. Prawdopodobnie nastąpi to na początku marca.
W momencie, kiedy wejdziemy na etap drugi, zamknięta będzie ulica Wandy i wtedy faktycznie będą wyznaczone objazdy, ale o tym będziemy też z wyprzedzeniem informować.
W tym roku ZDM chce także wyremontować odcinek ulicy Warszawskiej jeszcze bliżej centrum miasta. Póki co trwa kompletowanie dokumentacji.
258%. O tyle taryfa za ciepło wzrosła od 2022 roku. W tej sprawie poznańskie spółdzielnie mieszkaniowe zaapelowały do premiera Rzeczypospolitej Polskiej. Taki apel został 17 lutego wystosowany do premiera Rzeczypospolitej Polskiej. Podpisały się pod nim poznańskie spółdzielnie mieszkaniowe, w tym Spółdzielnia Mieszkaniowa Osiedle Młodych, a dotyczy on cen energii cieplnej. Czytamy w nim, że prezes Urzędu Regulacji Energetyki zaakceptował nowe taryfy dla ciepła, w związku z czym od 5 lutego podwyższyły się o 24%. Od 2022 roku natomiast cena ciepła wzrosła o 258%.
Wszystkie spółdzielnie zastanawiają się, czy te podwyżki są potrzebne, bo jest ich dość dużo. Czasami zdarza się, że w ciągu roku są one dwie lub trzy, czyli obiektywnie trzeba stwierdzić, że to jest duża liczba. I czy one są racjonalne.
Mieszkańcy Poznania także nie zgadzają się z nowymi cenami ciepła.
Za niskie są?
Nie wiem, co pan uważa?
Gdzie? Chyba w Rosji. W Polsce pensji wam nie starczy na zapłacenie, jak tak dalej pójdzie.
Wszystko przez to inne drożeje. Po prostu tak samo i tu na rynku, i w piekarnie, i wszystko inne.
Na przestrzeni ostatnich lat ustabilizowały się jednak ceny za gaz czy węgiel, w związku z czym podwyżka taryf dla ciepła tym bardziej niepokoi spółdzielnie. Apelują one o kontrolę prawidłowości ustalania nowych cen zatwierdzonych przez Urząd Regulacji Energetyki oraz o przedłużenie tarczy ochronnej przeciwdziałającej podwyżkom cen energii cieplnej, z której obecnie korzystają. Po jej wygaśnięciu z dniem 30 czerwca ceny te wzrosną o 38%.
Nie po to zwracamy się do premiera Rzeczypospolitej Polskiej, aby to zostało bez odpowiedzi. No trudno powiedzieć dzisiaj, jaka ta odpowiedź będzie, ale oczekujemy konkretnych działań, o których zostaniemy też poinformowani w najbliższym czasie.
Do sprawy będziemy wracać.
Domki dla owadów, podzielnia czy nowa infrastruktura na wybiegu dla psów. Takie inwestycje mają być w najbliższym czasie realizowane na Ratajach. Co jeszcze zmieni się w naszej dzielnicy? To jeden z wariantów, który pokazuje, jak w przyszłości może wyglądać pergola w Parku Rataje. Radni osiedlowi wraz z Zarządem Zieleni Miejskiej w Poznaniu przedyskutowali przykładowe koncepcje odbrukowania placu i zazielenienia konstrukcji pnączami.
Od wielu lat, że tak powiem, straszy swoim szkieletem. Przymierzamy się w tym roku, żeby ją zazielenić, odgruzować troszeczkę, odbetonować. W tej chwili powstaje projekt.
Ale to nie jedyna planowana przez Radę Osiedla inwestycja na Ratajach. Między innymi ma zostać wymieniona nawierzchnia na placu zabaw w Parku Kurpińskiego oraz na wybiegu dla psów na Polance, gdzie pojawi się także nowa infrastruktura zabawowa dla pupili. Poza tym w Parku Rataje, Parku nad Wartą i Parku na osiedlu Oświecenia zostaną postawione nowe domki dla owadów, których możemy spodziewać się już na wiosnę. Radni osiedlowi mają jednak jeszcze jeden pomysł.
Chcemy również w przestrzeń ratajską wprowadzić tak zwaną podzielnię, tak? Czyli szafę, którą będziemy mogli się dzielić swoimi dobrami. Rzeczy, które zostały już przez nas zużyte, nieużywane, a nadal mogą spełniać swoją funkcję. Chcemy się po prostu takimi rzeczami też dzielić z mieszkańcami.
Taką podzielnię można znaleźć chociażby na Piątkowie. Z kolei na Łacinie funkcjonuje już rozbudowany monitoring miejski, który w zeszłym tygodniu został oddany do użytku.
8 nowych kamer, w sumie 5 nowych punktów, więc rejon Łaciny bardzo jest, że tak powiem, jest pod okiem dobrym. Tutaj mówimy o ulicach Czesława Niemena, ulicy Brneńskiej, ulicy Skowrońskiego i ulicy Anny Jantar.
Na tym plany wobec rozbudowy monitoringu w naszej dzielnicy się nie kończą.
Takim pewnym, oczywistym punktem to jest monitoring na tak zwanej ulicy Ślepej Pawiej. Jest to ulica przy Selegrosie. Natomiast jeżeli chodzi o kolejne punkty, będziemy to konsultować ze Strażą Miejską i Policją, żeby wybrać tak najbardziej optymalne lokalizacje.
Park kieszonkowy na Żegrzu już cieszy oko mieszkańców. Można także w nim odpocząć. Są ławki i ścieżki ekologiczne.
Zarząd Zieleni Miejskiej otworzył już park kieszonkowy w rejonie ulicy Inflanckiej, przekształcając zaniedbany teren w estetyczną, funkcjonalną przestrzeń rekreacyjną. A w ramach inwestycji uporządkowano ten obszar, usuwając odpady i wprowadzając nowe nasadzenia drzew, krzewów i bylin. Powstały tam także ekologiczne ścieżki z nawierzchnią przepuszczalną, elementy małej architektury, takie jak ławki i kosze na odpady oraz system retencjonowania wody deszczowej. A to w ramach projektu Wsparcie małej retencji wodnej i rozwój zielono-niebieskiej infrastruktury na obszarze metropolii Poznań, etap pierwszy. Działania współfinansowane są ze środków Unii Europejskiej. W ramach tych działań realizowanych przez Zarząd Zieleni Miejskiej przewidziano jeszcze zagospodarowanie terenu zieleni pomiędzy ulicą Wiatraczną a Krzywoustego.
Taki wyjątkowy czwartek zdarza się tylko raz do roku. Tego dnia w sklepach, cukierniach, a przede wszystkim na talerzach królują pączki. Sprawdziliśmy, jak tłusty czwartek świętują poznaniacy i co uważają o tych słodkich przysmakach.
Lubię pączki, pani, od dziecka lubię pączki. Zawsze było, moja babcia robiła, mama i do dzisiaj to lubimy pączki. Zresztą później mój mąż już piekł pączki.
Lubicie?
Będziemy jeść.
Będziecie jeść. Jaki jest ulubiony pana pączek?
Bezalkoholowy.
O, z ajerkoniakiem jakimś. Po prostu lubię słodkie, nic na to nie poradzę.
No lubię, po prostu drożdżowe ciasto w ogóle lubię.
I świętuje pani tłusty czwartek?
Ale oczywiście.
Ile pączków już dzisiaj było?
Dopiero będą.
Tłusty czwartek, tradycje wszystkie jakie są, to trzeba obchodzić.
A do tej tradycji przyłączamy się także i my, choć taki przysmak to sporo kalorii, raz do roku można sobie na to pozwolić. W imieniu redakcji Ratajskiej Telewizji Kablowej smacznego życzy Aleksandra Waszak.
Gazeta Ratajska jest dostępna w naszej dzielnicy, a w niej informacje na temat zbliżających się wyborów do Rady Osiedli czy Rady Nadzorczej Spółdzielni. Opublikowane zostały także plany remontowe na osiedlach. Dziennikarze zajęli się także tematami z terenu Łaciny, Malty czy Unii Lubelskiej. Gazeta Ratajska jest dostępna w domach kultury, kierownictwach osiedli, w siedzibie zarządu spółdzielni i w wybranych punktach handlowych, między innymi w restauracji Trojka i delikatesach mięsnych Zyguła na osiedlu Armii Krajowej 101, w klinice weterynaryjnej MyPet na osiedlu Tysiąclecia 30, na pływalni miejskiej Rataje na osiedlu Piastowskim, w Odido Tad Markecie na osiedlu Lecha, w Chacie Polskiej i w sklepie papierniczo-zabawkowym na osiedlu Powstań Narodowych, Społem na osiedlu Jagiellońskim 121 i Oświecenia 60, w Centrum Aparatów Słuchowych 24 oraz Wisura Poznań na osiedlu Rzeczypospolitej 1, w Best Markecie ukraińskim sklepie spożywczym na osiedlu Piastowskim 17, w pracowni rentgenodiagnostycznej na ulicy Kórnickiej 24, w Euromedzie na osiedlu Piastowskim. Spis wszystkich tych punktów znajdą Państwo na naszej stronie internetowej w zakładce Gazeta Ratajska.
A po więcej informacji z naszej dzielnicy odsyłam Państwa na stronę internetową, gdzie można przeczytać m.in. o ostatniej ucieczce pandki rudej z Nowego Zoo oraz o tym, dlaczego zniknęły słupki ograniczające wjazd na skwer Mielocha. Serdecznie zapraszam. I to już, drodzy Państwo, wszystko w tym wydaniu. Następne 6 marca, jak zwykle w czwartek o godzinie 16:30. Do zobaczenia.